Cześć, witam Was w mojej kuchni. Słuchajcie, dzisiaj niesamowita rzecz. Wystarczy powiedzieć, że wielokrotnie bywamy na przykład u znajomych, albo na weselu, jakichś chrzcinach, albo też u babci po prostu i tam jemy przepyszne, zawijane z wołowiny, zrazy wołowe zawijane. No cudowna sprawa. Ja właśnie chcę Wam pokazać, żebyście mogli zrobić sami taki przepis, takie zrazy przepyszne, a w tym przepisie zdradzę Wam jeszcze słodką i ostrą tajemnicę. I zobaczcie na to wszystko. Proszę, tutaj jest przepiękna wołowina, zrazówka wołowa. Widzicie, jaka ona jest cudowna, czerwona i zupełnie bez tłuszczu. I to jest super. Do tego dodatki, czyli mamy do środeczka, będziemy wkładać ogórek kiszony, marchewkę i, i oczywiście słoninkę. To jest też podstawa. A tutaj mamy masło, przyprawa, to później sól, pieprz. No i oczywiście będzie nam potrzebna musztarda na ostro trochę i cukier jako tajemniczy składnik. No to do dzieła. Tak do krojenia tej wspaniałej słoninki oraz naszej zrazówki potrzebuję bardzo ostry nóż, więc szybciutko go ostrzę. I tniemy tą słoninkę w cieniutkie słupeczki. Gdyby słoninka robiła się za szeroka, to proponuję Wam uciąć ją tak i jeszcze do tego później na pół. Ale na razie moja jest w porządku, więc ja sobie tnę tak jak leci. Teraz to samo robimy z ogórkami. Tniemy je w małe słupeczki, około pół centymetra szerokości i grubości każdy, więc trzeba podzielić ogóra na początek w taki sposób, a teraz już tniemy po długości. Przed wyborem ogórków warto się zastanowić wcześniej, czy nie będą one za długie, bo tak to będziecie musieli obkrajać coś. Przecież możecie poprosić w warzywniaku, żeby dali wam dokładnie właśnie takie, jak potrzebujecie na wymiar. A nawet można powiedzieć pani, że o, my to będziemy używać do zawijanych. No to każdy z podziwem na was spojrzy, bo nie każdy potrafi robić zawijane, a przecież wy od tej chwili już będziecie to potrafić. No i oczywiście nie byłbym sobą, gdybym nie spróbował takiego ogóra. No przepyszne, ale kwaśne i twarde. Doskonałe nasze zraziki. No i pewnie domyśliliście się już, że dokładnie to samo czeka marchewkę. Więc najpierw kroję na takie długości, jak jest potrzebna. I oczywiście słupki. Marchewka jest dosyć twarda, więc będę ją tutaj dzielił osobno. I pozostała tylko cebulka, ale tu uwaga, ją kroimy w kosteczkę, więc najpierw po długości cebuli i teraz w drobną kostkę, jakbyście kroili cebulę do tatara na przykład, w taki sposób. No i tą stronę mamy już załatwioną, a teraz bierzemy się za co? No za to, co jest u nas najważniejsze. Ten piękny, cudowny kawał wołowiny będziemy kroić, ale jeszcze raz poprawię nóż osełką. I teraz krótka instrukcja. Słuchajcie, na początku kroimy tak koło centymetra, nie więcej, dlatego że są wielkie kawały i będą fantastyczne, na pewno super się uduszą. I czym dalej będziemy posuwać się, będziemy robić szersze te kawałki, a na końcu zastosujemy pewien trik. Już Wam pokazuję jak, a teraz tak mniej więcej centymetr. A i widzicie przecież, kroję tą wołowinkę w poprzek włókien. To jest bardzo, bardzo ważne, czyli mamy taki piękny plaster i tu jest taka kratka zbudowana z włókien i jak to rozbijemy, będzie bardzo kruche. Gdybyście spróbowali kroić w tą stronę, nie Się tych zrazów, każdy by powiedział, ale trampek, a tak to jest naprawdę fantastycznie. No i jadę dalej. I teraz już jadę trochę szerzej, zobaczcie. Już nam się zwęża wołowinka, będę musiał ją mocniej rozbić. Ten ostatni, zobaczcie, przekrajam, ale nie do końca, dlatego żebym mógł go rozłożyć i go tak rozklepiemy i też z niego zrobimy fajnego zawijańca. Musi nam to wyjść. Żeby dobrze rozbić te nasze kotleciki i żeby nie pryskało nam na wszystkie strony, zastosujemy taki oto chwyt, że kotleta pakujemy do torby. Wołowinka jest tutaj w poprzek krojona, więc nie będzie to trudne. Ciach, ciach, ciach. Wszystkie kotleciki już pięknie rozbite. Zobaczcie, jak to cudownie się czerwieni. Ale tutaj chciałem powiedzieć jedną rzecz. Pamiętajcie, nie solimy ani w środku, ani na zewnątrz na początku nie solimy. Solimy dopiero na samym końcu do smaku, a to dlatego, że wołowina po osoleniu po prostu staje się twarda w duszeniu. Nie wolno tego robić. Zaczynamy skręcać już nasze zawijańce, ale jeszcze jedna rzecz. Musimy mieć wykałaczki lub jakieś inne fajne patyczki, żeby móc pozapinać je, żeby nam się nie rozeszły później przy duszeniu. A teraz co? Bierzemy kawał wołowiny, możemy jeszcze lekko ją tu naciągnąć, żeby ona nam się pięknie później zawinęła. Tak. I teraz na początek smarujemy ją masłem. Dlatego masło musicie sobie przygotować wcześniej, żeby było miękkie, bo by się nie smarowało. Mniej więcej do trzech czwartych wielkości tego kawałka wołowiny smarujemy ją pięknie masełkiem. A teraz tą powierzchnię smarujemy musztardą i ta musztarda zapewnia nam wspaniały smak w środku, ale tak naprawdę najbardziej rozchodzi nam się o to, żeby ona nam tu szybko tą wołowinkę doprowadziła do skruszenia. No i ładujemy teraz nasze warzywka. Zaczynamy od początku, wrzucamy po kolei słupeczek marchewki, słupeczek ogóreczka, później kawałek słoninki i tak możemy nałożyć mniej więcej do połowy, tak jak teraz. No i jeszcze posypiemy to wszystko cebulką tutaj. No i jeszcze co? Szczypta cukru, właśnie. Nie za dużo, żeby nie było za słodko. I na koniec pieprzu wrzucimy tu, żeby trochę podostrzyć. Pieprz najlepiej świeżo mielony, taki młynek możecie sobie kupić gdzieś w markecie. Teraz skręcam go, a w zasadzie zawijam. Przecież to są nasze zawijańce. Także powolutku, powolutku, żeby nam się tu nic nie wysypywało. O, ale on piękny. Tu na samym końcu zapinamy. I teraz na pewno nam się nie rozleci, jest przecudowny i już robimy następny. I zobaczcie, jak pięknie wyglądają. Jeszcze nie są oczywiście zrobione, ale tak właśnie te nasze zraziki są przygotowane. A tutaj zostały nam jeszcze składniki. Oczywiście czosnek, sól i którą mówiłem, że wsypujemy na koniec. No i przyprawa. To wszystko pójdzie do naszego sosu. A teraz zaczynamy robić Smażonko. Na podpaloną patelnię wlewam odrobinę oleju i wrzucam jeszcze łyżkę masła klarowanego, po to, żeby nam się pięknie smażyły te nasze zawijańce, bo najpierw będziemy je obsmażać z obu stron, najpierw z jednej, później z drugiej i dopiero dusić. No i oczywiście do smaku. Masło zawsze poprawia smak, a teraz pamiętajcie, trzeba je dobrze obsmażyć, na gorący tłuszcz włożyć, żeby nam się pory w mięsie pozamykały i tak właśnie zrobię. Sprawdzam drewnianą łyżką, czy nam tutaj bąbelki mocno już lecą. No już się wydobywają, jeszcze chwilkę potrzymam to na ogniu i już smażymy. O, właśnie. Patelnia ma grube dno, więc szybko nie powinna mi wystygnąć. Chcę, żeby nasze zawijańce ostro się podsmażyły. Jak się przyrumienią z jednej strony, sprawdźcie to i obróćcie na drugą. Mniej więcej będzie to trwało około trzy do czterech, góra pięć minut z jednej strony, obsmażamy i tyle. No i jeszcze jedna uwaga, pamiętajcie, smażymy to przy otwartej patelni, bo tak to by zaczęły nam się od razu tutaj dusić i nie byłoby to fajne. No i przewracam. No i zobaczcie, jakie piękne, rumiane. Teraz ta druga strona musi troszeczkę dłużej poleżeć, dlatego że troszeczkę nam tu wody puściło, woda musi odparować, także myślę, że około siedmiu minut. Słuchajcie, moi drodzy, siedem minut minęło, a zobaczcie, cały czas tutaj bąbelki buzują, woda jeszcze tam się zebrała. No i musimy jeszcze poczekać trochę, żeby nam ta woda się wygotowała, żebyśmy mogli podsmażyć trochę te nasze zawijańce. No i słyszycie, że pięknie skwierczą, a zapaszek jest przepyszny. No tak, już się pysznie przysmażyły. Możemy działać dalej. Na początek posypę je przyprawą, a dlatego teraz właśnie w tej chwili, a nie później, bo będę tą przyprawę za chwilę z nich zmywał, bo nie chcę, żeby były posolone. Wrzucę do tego też nasze te produkty pozostałe, które mieliśmy. No i oczywiście czosneczek, trzy ząbki gdzieś tam sobie rzucimy i zalewamy to wodą po kotlecikach, tak żeby mniej więcej na początek, o właśnie, trochę więcej niż połowa, żeby były zalane. Cudownie. I teraz to przykrywam. I na wolnym ogniu, czyli zmniejszonym płomieniu, dusimy mniej więcej godzinę, tak na początek, a tak naprawdę to chyba z półtorej godziny będziemy musieli dusić, to jest jednak wołowinka, ale uwaga, niektórzy duszą wołowinę długo, trzy godziny, trzy i pół, bo mówią, że jest twarda i nie da się inaczej jej zrobić, ale my zastosowaliśmy dwa wybiegi. Musztarda i cukier i pięknie rozbita, świeża wołowina na pewno zrobi się szybko. Godzina sprawdzamy, po półtorej najpóźniej wyciągamy. I jeszcze jedno, musicie co jakiś czas kontrolować tam to duszenie, dlatego że musimy podlewać wody cały czas i tej wody będziemy wlewać takiej przygotowanej, zwykłej, do tego samego poziomu albo troszeczkę mniej, do połowy tych zawijanych, żeby ona sobie tam pływała, bo z tej wody i z tego pysznego wywaru, który tam się zrobi, przecież mamy tam słoninkę, mamy ogórka, mamy z, marchewkę i to mięso da nam przepyszny sos, którym będziemy polewać najlepiej kluski śląskie. I kluski śląskie też znajdziecie na moim kanale. Możecie tam zajrzeć i zobaczyć, co się święci i jak robi się kluski śląskie do tych przepysznych zawijanek. Zobaczcie, jesteśmy na półmetku gotowania i sprawdzę tutaj, jak to wszystko wygląda. No, słoninka to już na pewno miękka, marchewka, o, marchewka się rozlatuje. Faktycznie to jest tak, że szybciej się gotuje niż wołowinka. No i tu sprawdzę jeszcze może, o, o nieźle, nieźle, wchodzi już całkiem gładko, ale jeszcze się trzyma. Podusimy jeszcze z pół godzinki i będzie fantastycznie. No a co jeszcze zrobię? Oczywiście nieco podleję wodą, żeby mógł sobie pójść i usiąść przed telewizorkiem i sobie spokojnie czekać. No, ho, ho, ho. Obiektyw zaparował, ale miał od czego. Mówię wam, tutaj jest przepiękny zapach, cudownie to wszystko wygląda. Ja wyjmuję już nasze zawijańce. Muszę wam powiedzieć, że sprawdziłem wcześniej, sos jest wystarczająco słony. Po prostu od ogórków się zrobił słony, no i od naszej przyprawy. A my teraz zaprawiamy go starym, sprawdzonym sposobem, czyli mam tutaj w słoiczku wodę zimną. Wsypuję na taką ilość sosu, jak my tam mamy, wsypuję jakieś trzy czubate łyżeczki mąki, niech sos będzie gęsty. Zamykam go i szejkujemy po prostu. Tutaj robimy wir taki i powolutku wlewamy na samym środku, cały czas intensywnie mieszając, po to, żeby nie zrobiły nam się kluseczki. Wlewamy naszą zaprawę z mąką, on się pięknie zagęści, teraz już możemy go rozprowadzić cudownie. Zobaczcie, ile jest tłuszczu. Tłuszcz po prostu wziął się z, oczywiście z naszej słoniny, ale taki to jest sos, ale jest tak pyszny i niezmiernie aromatyczny. Mówię wam, za chwilę to podaję. Te jeszcze nie są polane sosem, sos będzie w sosierce podany, ale są przepyszne, to na pewno, dlatego że mięciutkie, pięknie się ugotowały. I zobaczcie to. No i właśnie, tak to wygląda, zobaczcie. A w środku jak pięknie, kolorowo, tam jest ogóreczek i marchewka i słoninka oczywiście. Będziemy polewać to mocno sosem, mamy kaszę i wspaniałą suróweczkę z tych samych składników, czyli marchewka, ogórek i cebulka. No i widzicie, jak one pięknie wyglądają w środku i w ogóle jakie są cudowne. Yy, zaraz idziemy jeść, naprawdę przepyszna sprawa. Yy, szukajcie moich przepisów na YouTubie, zobaczcie, co mam do powiedzenia na Facebooku, szukajcie też mojej strony internetowej, tam będziecie mogli zobaczyć cały przepis, jak wygląda od początku do końca, krok po kroku. Właśnie i tak ma być. Tak Środa gotuje. Cześć!